Ogólnie rzeczą wiadomą jest to, że żeby żyć, trzeba jeść. Jednak okazuje się, że żeby żyć zdrowo, trzeba nieco głodować. Czy to prawda? Na to pytanie odpowie dr Anna Broniecka, dietetyczka, która na co dzień pracuje na wrocławskim AWF-ie i uczy swoich studentów, jak właściwie się odżywiać. Dzień dobry.
Dzień dobry. Odpowiadając na pytanie, czy to prawda, tak, zdecydowanie to prawda, ale sytuacja i proces jest dużo bardziej złożony i trochę trudniejszy, niż nam się wydaje.
Czy w takim razie możemy jeść tylko 2 razy dziennie albo nawet raz dziennie?
No i to jest ciekawe, bo właściwie są pewne mechanizmy, powiedziałabym przed mechanizmami bardziej mody różnego rodzaju, na to, żeby w jakiś sposób dać odpocząć przewodowi pokarmowemu od takiej ciągłej pracy. Jest moda również na to, żeby troszkę pobudzić organizm do takiego procesu, no powiedziałabym samozniszczenia czy samozjadania się, a właśnie takie ograniczenie energetyczne czy ograniczenie kalorii albo wręcz głodówka te procesy nasila.
I tu jesteśmy już właśnie w właściwym momencie, żeby powiedzieć o tym, czym jest autofagia.
Jakby sama autofagia jest takim procesem kontrolowanego oczyszczania organizmu, takiego trochę recyklingu. Myślę, że to jest odpowiednie sformułowanie i takie chyba najbardziej trafne, bo okazuje się, że każda komórka naszego ciała ma właściwie takie zdolności do tej autofagii, do tego takiego samozjadania, do tego recyklingu, do tego oczyszczania po prostu. I to oczyszczanie polega głównie na tym, że substancje, które przestają nam być potrzebne albo stają się szkodliwe dla naszego organizmu, są po prostu przez organizm, no krótko mówiąc i kolokwialnie bardzo, unicestwiane.
A czy to nie jest takie trochę zawrócenie z tej drogi cywilizacji współczesnej do czasów pierwotnych, kiedy człowiek nie miał dość jedzenia, żeby mógł jeść na okrągło, w odróżnieniu od tego, co dzieje się dzisiaj, bo możemy właściwie jeść bez przerwy, co chcemy.
Gdybyśmy mieli opierać pewne takie przekonanie o głodowaniu czy o głodówkach na tamtym okresie, to nie do końca chyba byłaby prawda, ze względu na to, że przez te miliony lat od tamtego czasu pewne mechanizmy w naszym organizmie się zmieniły, dlatego że życie się zmieniło, dlatego że świat się zmienił, dlatego że technologie się pozmieniały. W związku z tym, gdybyśmy mieli porównać takie geny dzisiaj i geny wtedy, to one naprawdę bardzo się od siebie różnią. Natomiast ten mechanizm takiego Niedoprowadzenia organizmu do śmierci po tym, kiedy nie jemy jeden dzień, 2 dni, 3 dni czasem, to jest ten mechanizm taki obronny, który nasz organizm wykształcił wtedy i dzisiaj powinniśmy być za to wdzięczni tym naszym przodkom, że my po 3 dniach głodówki dzisiaj właściwie jesteśmy w stanie w miarę normalnie funkcjonować.
No i mówisz, że nasze geny się pozmieniały, ale też lekarze czy tam w ogóle naukowcy twierdzą, że właśnie nie, że w jakby tym trzonie naszej biologii to my jesteśmy jednak takimi trochę zwierzakami, pierwotnymi organizmami, które właściwie to, co najważniejsze, wywodzą z dawnych, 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 powiedziałabym, pierwotnych czasów.
Tak, i to jest właśnie to, co powiedziałam, że te geny, ten trzon, tak jak mówisz, on dzięki niemu my możemy dzisiaj te głodówki, że tak powiem, przeprowadzać w miarę bezpiecznie. To znaczy, to nie są głodówki tak długie, jak były kiedyś, bo wiadomo, ten taki łowiecko-zbieraczy czy zbieraczo-łowiecki tryb życia, który prowadzili nasi przodkowie, był zupełnie inny. Te procesy, do których my wracamy, takie właśnie sprzed milionów lat od naszych przodków, są chyba trochę pewnym ukłonem w stronę naszego organizmu. To znaczy organizm domaga się, daj człowieku trochę spokoju, daj trochę odpocząć temu przewodowi pokarmowemu, nie traktuj go jak worka treningowego, nie traktuj go jak kosza bez dna, który tak naprawdę czasem nie nadąża za tą ilością jedzenia, którą otrzymuje.
Autofagia i to takie czyszczenie organizmu przez głodówkę jest niezwykle modne, no i czy wiele osób zaczyna myśleć nad tym, czy akurat takiemu działaniu się nie poddać. No to jak to w ogóle przeprowadzać?
Przede wszystkim powoli, stopniowo i nie na hura. Nam się trochę autofagia dzisiaj kojarzy z postami przerywanymi. To nie do końca można postawić między tym znak równości. Owszem, te posty przerywane, one trochę tą autofagię nam nasilają, trochę może ją podkręcają, powodują, że nasz organizm dużo lepiej może zareagować poprzez stosowanie przez pewien czas postu przerywanego na tą faktyczną głodówkę, która za jakiś czas może się zdarzyć. Ale sam post przerywany nie spowoduje tego procesu autofagii, który gdzieś tam w głowie mamy na myśli, tak? Czyli właśnie ten recykling, to oczyszczanie, to samo zjadanie organizmu, pozbywanie się tak naprawdę tych niekorzystnych dla nas niekorzystnych dla nas substancji. Więc cały proces autofagii zaczyna się dopiero mniej więcej po 24 godzinach. Jeśli jesteśmy w stanie pościć 24 godziny, to wtedy faktycznie możemy powiedzieć o tym, że zaczątek tego procesu autofagii się zaczyna, dlatego że nasz organizm przestaje w tym czasie wykorzystywać energię z węglowodanów, które są zlokalizowane i jakby zgromadzone w naszym organizmie w postaci glikogenu, w mięśniach, w wątrobie i przestawia się na inne źródło energii, jakim są tłuszcze, a dokładniej ciała ketonowe.
Mhm. No dobrze, ale rozumiem, że jak nie jemy, to też nie pijemy.
Nie, nie, z nawodnieniem. Dlaczego? Przypomnę chociażby taki przypadek człowieka, który głodował ponad rok. Ten Brytyjczyk czy Irlandczyk, który ważył bardzo, bardzo dużo, schudł również bardzo, bardzo dużo. On był na tej głodówce tam ponad 420 dni, o ile dobrze pamiętam, ale on miał ten proces głodówkowy tak naprawdę kontrolowany i tam były płyny, tam była woda, tam była herbata, tam była kawa, tam były też elektrolity. Więc my musimy mieć świadomość tego, że nasz organizm bez jedzenia owszem może ileś tam funkcjonować, ale z płynów no może być już trochę gorzej. Więc żeby sobie też pomóc w tym procesie głodówkowym i w przetrwaniu w ogóle, bo to jest trudny czas dla organizmu, zwłaszcza psychicznie czas dla organizmu, zwłaszcza ten pierwszy, drugi raz, kiedy stosujemy takie krótkie głodówki, to nawodnienie jak najbardziej, no musimy o nie dbać.
Czy jeżeli chcemy głodować, czy to jest w ogóle rzecz dla każdego? Czy to są jakieś uwarunkowania zdrowotne, które nam pozwalają, bądź też zabraniają w ten sposób potraktować swój organizm?
Myślę, że przede wszystkim my proces głodowania, czy takich krótkich lub dłuższych głodówek traktujemy jako właśnie odpoczynek dla przewodu pokarmowego, odpoczynek w ogóle dla organizmu, pewne oczyszczenie. Czasem my głodówkę też traktujemy jako takie oczyszczenie duchowe. To też nie jest bez znaczenia. Głodówki nie powinno się proponować osobom, które mają czy borykają się z zaburzeniami odżywiania. Na pewno głodówek nie powinno się proponować kobietom w ciąży, głodówek nie powinno się proponować małym dzieciom, osobom starszym, seniorom.
Ale mówi się też, że proces autofagii pobudzony poprzez głodówkę wycofuje niektóre choroby. To znaczy jakie choroby?
To znaczy, ja bym nie powiedziała, że on tak na pewno i na 100% wycofa, on bardziej zmniejsza nasilenie tych chorób. O niektórych nowotworach mówi się na przykład w ten sposób, żeby proponować pacjentom z konkretnymi nowotworami właśnie głodówki, właśnie ten doprowadzenie organizmu do do stanu autofagii. Natomiast znowu to jest kwestia tego, w jakim stadium tego nowotworu dany pacjent się znajduje i na pewno pod kontrolą lekarza, poza chorobami nowotworowymi proces autofagii może pozytywnie wpłynąć na przykład na choroby neurodegeneracyjne, takie jak choroba Parkinsona, takie jak choroba Alzheimera. Niektóre badania również podają, że autofagia może również wspomóc padaczkę.
A wracając do chorób onkologicznych, to jak traktować głodówkę w takim kontekście? Czy proces autofagii?
W niektórych przypadkach proces autofagii może pobudzić rozrost komórek nowotworowych. Wręcz proces autofagii może spowodować, że komórki nowotworowe, które odczepiają się od podłoża i jakby przerzucają się na inne narządy na przykład, ten proces autofagii sprzyja temu przerzutowi. Ale są też badania, które mówią o tym, że rzeczywiście ten proces autofagii może ten proces nowotworzenia w dużym stopniu zahamować. Więc tutaj nie ma jednoznacznej odpowiedzi. To jest jakby bardzo trudna sytuacja i myślę, że zawsze do rozważenia z lekarzem, czy warto, czy jakby organizm jest również na tyle silny w trakcie leczenia jakiegokolwiek nowotworu, że na tą głodówkę można sobie pozwolić.
Też mówi się o takim stanie przedcukrzycowym, że jeżeli pacjent jest, jakby dotyczy go stan przedcukrzycowy, to takie to głodowanie akurat może być pomocne, że proces autofagii jakby pozwoli obronić się przed rozwojem pełnej cukrzycy.
Znowu powiem, to zależy, bo jakby jeśli mamy do czynienia z takim typowym procesem autofagii, to znaczy z taką głodówką, która będzie trwała 2, 3, może 4 dni i ona się będzie powtarzała co jakiś czas, to rzeczywiście są pacjenci, którzy bardzo, bardzo fajnie na taką zmianę w swoim sposobie funkcjonowania, w swoim stylu życia reagują. Ale może się okazać, że ze względu na to, że ten stan przedcukrzycowy wiąże się również z takimi bardzo dużymi wahaniami poziomu glukozy we krwi, to może się okazać, że no jest to bardzo niebezpieczne. To niedostarczanie energii do organizmu, niekorzystanie z pożywienia jako jedynego środka, który dostarcza nam energię, no może niestety spowodować, że te wahania poziomu glukozy właściwie będą, znaczy wahania, sam poziom glukozy, samo stężenie glukozy będzie po prostu na tyle niskie, że może stać się niebezpieczne dla zdrowia. Nie możemy robić tego za wszelką cenę, bo ktoś nam powiedział, że u niego podziałała, bo jest bardzo dużo osób, które mówią o tym publicznie. Absolutnie nie. Nasze zdrowie jest najważniejsze i to, jak się czujemy w danym momencie, powinno być dla nas sygnałem, że albo możemy kontynuować tą głodówkę, która będzie nas wprowadzała w proces autofagii, albo nie.
A czy na takim dużym deficycie kalorycznym, na takim głodowaniu można być permanentnie?
Kiedyś było modne bardzo takie zdanie, zresztą ono też się powtarza w różnego rodzaju opracowaniach, raczej takich popularno-naukowych, czasem również w różnego rodzaju historiach, takich chyba trochę anegdotycznych, że ludzie bez pożywienia mogą wytrzymać 7, 10, 12 dni, ale bez wody już niekoniecznie. Są osoby, które potrafią głodować i nawet więcej niż 20 dni. Natomiast ja myślę, że to są przypadki takie bardzo nieliczne. W przypadku tych początkowych etapów głodówki, tych początkowych godzin, dni, wtedy kiedy ciała ketonowe zaczynają być głównym paliwem energetycznym, głównym materiałem energetycznym, z którego korzysta nasz organizm, no to my jesteśmy w takiej wielkiej euforii. Jest w ogóle super, to przyrównuje się to początkowe działanie ciał ketonowych do działania różnego rodzaju substancji pobudzających, wręcz takich halucynogennych. I wtedy rzeczywiście jakby wszystko nam się podoba, wszystko nam się udaje, jest super. Natomiast później jakby kwestia jest tego, czy my mamy, o tak powiem wprost, czy my mamy się czym zająć, bo dużo łatwiej jest prowadzić głodówkę, nawet taką dłuższą, ja nie mówię już o tych głodówkach 20-dniowych, ale nawet takich 5, 6, 7-dniowych, jeśli my mamy sposób na odwrócenie uwagi, bo podczas głodówki wyostrzają nam się inne zmysły. Zapach, czy jakby powonienie, wyostrza nam się maksymalnie i może się okazać, że zwykły spacer, nie wiem, do parku będzie dla nas tak intensywnym przeżyciem zapachowym, bo przechodzimy obok jakiejś cukierni, na którą nigdy wcześniej nie zwróciliśmy uwagi, bo przechodzimy obok jakiegoś sklepu, z którego nagle ktoś otwierając drzwi zaciągnie stamtąd zapach i to jest po prostu nie do wytrzymania w takiej sytuacji. Więc jeśli mamy czym odwrócić uwagę od tego, że nie jemy, to jest nam dużo łatwiej, bo jakby prowadzenie procesu głodówki, czy jakby trwania w tej głodówce tylko w takiej przysłowiowej pozycji leżę i pachnę, może być bardzo trudne.
No dobrze, a skąd my wiemy po tym okresie jakiejś tam 2, 3, 4-dniowej, może 20-dniowej głodówki, że ten proces autofagii u nas zaszedł i organizm się odbudował?
Powie nam o tym nasze samopoczucie, powie nam o tym również pewnie stan naszego umysłu. Musimy pamiętać o tym, że my nie mamy tak naprawdę, nie są tak na co dzień dostępne takie wskaźniki, takie markery, biomarkery, które mogłyby nam powiedzieć o tym, że ten proces autofagii przebiega, że on się zaczyna albo że się kończy. Są pewne dane, pewne badania, które można wykonać, ale ich się w takiej codziennej diagnostyce laboratoryjnej ich się nie wykonuje. One raczej służą, czy jakby inaczej, wykorzystywane są zwykle w różnego rodzaju badaniach naukowych i to w pewien sposób pomaga nam, czy pomaga nam w ogóle określić, że ten proces autofagii jest obecny. Natomiast też musimy pamiętać o tym, że cały ten proces autofagii, czy inaczej, cały proces przeprowadzania głodówki to jest pewne doświadczenie dla organizmu, które no nie pozostaje bez wpływu na nasze zdrowie. I teraz jeśli on będzie się powtarzał cyklicznie, bo my uznaliśmy po pierwszym czy po drugim razie takiej krótkotrwałej głodówki, że dobrze się czujemy, że jest fajnie, że ona nam służy, to rzeczywiście myślę, że to jest jeden ze sposobów na to, żeby radzić sobie z tym przeciążeniem przewodu pokarmowego, z próbą chociażby opanowania pewnych stanów zapalnych, które w naszym organizmie się odbywają. Ale tak jak powiedziałam, jeśli tylko pojawia się jakikolwiek sygnał z wnętrza naszego organizmu, że ta głodówka nie jest dla nas, to trzeba ją naprawdę przerwać i znaleźć inny sposób na oczyszczenie organizmu, trzeba znaleźć inny sposób, taki, po którym będziemy czuli się po prostu dobrze.
No, a jak często? I załóżmy, że ta głodówka nam służy, czujemy się z nią dobrze. A jak często można poddawać się głodowaniu?
Jeśli jest to głodówka na przykład taka jednodniowa, 24-godzinna, to możemy ją stosować chociażby raz w tygodniu. Wyznaczyć sobie jeden dzień, tylko to jest oczywiście pewien proces, do którego się dochodzi. Czujemy, po pewnym czasie, nie wiem, po 3, 4 tygodniach, możemy sobie właśnie wymyślić, że w każdy wtorek będę pić tylko wodę, herbatę, no ewentualnie tą kawę. Są ludzie, którzy żyją w taki sposób lata i Właściwie czują się fantastycznie i jest to pewien ich rytuał. Mówię o tym też z takim uśmiechem trochę na twarzy, bo pamiętam ze swojej szkoły średniej moją nauczycielkę od języka francuskiego, która w ten sposób właśnie funkcjonowała. Jeden dzień głodówki akurat w każdego tygodnia. Pamiętam, że już wtedy to trwało lata i ona naprawdę znalazła po prostu sposób na to, żeby jak najdłużej zachować zdrowie.
Chcemy utrzymać ten stan przeciwzapalny wynikający z głodowania i z wejścia w proces autofagii, no to rozumiem, że powinniśmy się też do tego postanowienia dietą dostosować. Czyli jaka powinna być ta dieta po zakończeniu głodówki?
Stosujemy racjonalną dietę poza tymi dniami głodówki. Kwestia tego, co jest naszym celem po tej głodówce. Czy to jest dalszy spadek masy ciała, czy to jest właśnie zahamowanie pewnego procesu, <clears throat> czy też stanu zapalnego, który toczy się w naszym organizmie. Post przerywany ma tutaj pewne plusy i to takie duże plusy bym powiedziała, bo on nam trochę podkręca tą autofagię. Bo jest rzeczywiście tak, że jeśli my wybierzemy ten post taki najbardziej popularny, czyli 8 godzin jedzenia, 16 godzin niejedzenia, jest szansa, że ten proces autofagii trochę zostanie podkręcony, natomiast sam post przerywany nie doprowadzi nas do procesu autofagii, ale on jakby współgra bardzo fajnie z tą głodówką, bo dużo łatwiej nam jest przejść z tego postu przerywanego, aż doprowadzamy siebie do tego dnia, tak w cudzysłowie oczywiście, kiedy nie jemy w ogóle. Więc tutaj post przerywany jest fajny i on bardzo, bardzo dobrze, bardzo dobrze współgra. Ale jeśli nie chcemy postu przerywanego i wystarczy nam ten jeden dzień ograniczania jedzenia w postaci głodówki, to im bardziej zbilansowana dieta, im lepsza z deficytem energetycznym, jeśli chcemy zmniejszyć masę ciała, no to tutaj już właściwie myślę, że jest pełna dowolność w zależności od tego, na co możemy sobie pozwolić, jeśli chodzi o nasze zdrowie.
Przeciętna osoba zjada coś w okolicach 2000 kalorii na dzień, a czasem troszkę mniej, czasem troszkę więcej, no różnie to jest. W każdym razie, czy my możemy w sposób trwały obniżyć ilość zjadanych kalorii, na przykład do 1000 i jest wszystko ok, to na sobie nie szkodzimy i powiedzmy, że może nie głodujemy, tylko nie dojadamy. I czy to jest dobry pomysł?
Dobrze jest, jeśli my z tą naszą wartością energetyczną pożywienia każdego dnia nie schodzimy niżej niż podstawowa przemiana materii. Ta podstawowa przemiana materii zwykle wynosi około 1300 średnio zupełnie, 1300 kilokalorii u kobiet, około 1700, 600, 700 u mężczyzn. No i teraz dobrze byłoby, żeby poniżej tej wartości nie schodzić, a przynajmniej nie robić tego codziennie. Jeśli nasz styl życia powoduje, że nam ten 1000 czy 1200 kilokalorii wystarczy, to myślę, że jest to pewne rozwiązanie, ale ja uważam, że czasowe. Natomiast co to może spowodować i bardzo często powoduje, zwłaszcza w tym takim zawirowanym dzisiejszym, bardzo szybkim świecie, no niestety zaburzenia odżywiania w postaci kompulsywnego objadania się, to znaczy jest za mało, za mało. My nie robimy nawet tego specjalnie, że jemy za mało i nie dojadamy, ale przychodzi taki moment, że my jesteśmy tak bardzo głodni, że rzucamy się na absolutnie wszystko, co mamy w lodówce. I takie pojedyncze epizody objadania się, one jeszcze nie świadczą o tym, że my mamy problem, ale jeśli one się powtarzają około 3 do 4 razy w miesiącu, to już mamy problem z kompulsywnym objadaniem się. I do tego to niedojadanie może doprowadzić. Nie zawsze, ale rzeczywiście trzeba brać pod uwagę to. Dlaczego? Dlatego, że my też żyjemy dzisiaj w bardzo dużym stresie, a mimo wszystko jedzenie jest jedną z form, która pomaga nam trochę ten stres rozładować.
Tak jeszcze na koniec, to też może prowadzić do po prostu zwyczajnych fizycznych zaburzeń, takich biologicznych zaburzeń w naszym organizmie. Możemy sobie tą chęcią schudnięcia, czy też wyprostowania tego, co dzieje się w organizmie, no, trochę uwiązać chyba pętlę na szyi.
Też musimy pamiętać o tym, że ten świat, który nam dzisiaj proponuje różne rozwiązania, powoduje również to, że my chcemy się sprawdzać w tych nowinkach, w tych nowościach. No bo jeśli komuś się udało, to dlaczego nie mi? Jeśli ktoś spróbował i jemu posłużyło, to dlaczego nie ja? Nie bierzemy pod uwagę tego, jaka jest podstawa, jakie jest podłoże, to znaczy, że ten ktoś może być zupełnie zdrowy, a my wcale zdrowi nie jesteśmy. Naprawdę wszystkie te czynniki mają znaczenie przy wyborze właściwej diety, przy wyborze właściwego sposobu leczenia, przy wyborze aktywności fizycznej i wreszcie przy tym, czy i jak długo daną głodówkę zastosować.
Dziękuję Ci bardzo. Dziękuję za rozmowę.